Drogi synu, przynoszę wam dzisiaj przesłanie od Boga. Nie poznawajcie Boga, słuchając o tym. Odpowiedział, szczęśliwi są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i są Mu posłuszni. Ełka jedenaście dwadzieścia osiem. W rzeczywistości nie można osiągnąć zwycięstwa bez uprzedniej walki. Nie da się dokądś dojść nie podążając jego ścieżką. Nikt nie dociera na szczyt góry, jeśli nie stawia czoła wyzwaniom i nie wspina się na jej szczyty. Nikt nie zdobywa nagrody, jeśli nie wyrzekł się innych rzeczy. Wszystko w życiu wiąże się ze stratami i osiągnięciami. Zawsze tracimy to, co jest niezbędne, aby przydarzyło nam się coś nowego. Walczymy o to, co dla nas najlepsze. To, co jest dla nas naprawdę ważne, interesuje nas, do osiągnięcia których wkładamy wysiłek i poświęcenie. Dzieje się to we wszystkich dziedzinach naszego życia. Jednak nic nie może być ważniejsze dla chrześcijanina niż jego komunia z Bogiem. Nawet jeśli wszystko jest stracone, osiągnięcie dojrzałości, intymność w Słowie Bożym jest największym ze wszystkich skarbów, jakie można zdobyć. Uczyć się od Boga to rozdzielać dla siebie bogactwa, które nigdy nie zostaną skradzione, zniszczone. Komunia z Bogiem jest największym ze wszystkich przywilejów, jakie istoty ludzkie mogą zdobyć. Bóg jest cenną rzeczą, którą należy zapieczętować w sercu tych, którzy są świadomi, czym jest istnienie. Wszystko, co istnieje, istnieje tylko dlatego, że istnieje Stwórca, absolutny właściciel wszystkiego i wszystkich, Pan w niebie i na ziemi. Przez Niego i dla Niego jest wszystko, w Nim jest początek, środek i koniec. Znajomość tego Boga jest bezcenna, posiadanie Go jako przyjaciela nie podlega negocjacji, bycie Jego jest bezcenne. Staraj się poznać Pana nie przez słuchanie o tym, ale przez chodzenie z Nim za rękę. Wyciągnij ręce i chwyć ręce Pana, idź ramię w ramię ze Stwórcą Wszechświata.
Jeśli wierzysz w te słowa Boga na dziś, napisz w komentarzu, wierzę w mojego Boga Wszechmogącego. Podziel się tym pięknym przesłaniem od Boga, aby pobłogosławić życie kolejnego brata. Szczęść Boże dziś i zawsze.